Minął pierwszy rok działania Infolinii Obywatelskiej w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich. To dobry okres na podsumowanie. Moim rozmówcą jest pani profesor Irena Lipowicz, Rzecznik Praw Obywatelskich. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Pani profesor, z jakimi sprawami ludzie dzwonią na Infolinię Obywatelską?
Rozmaitość spraw w tych dwudziestu dziewięciu tysiącach rozmów jest ogromna. Począwszy od dramatycznych, nagłych interwencji osoby, która pozostała bezdomna lub takiej, której Zakład Ubezpieczeń Społecznych wyznaczył dwa miesiące do badań przez orzecznika lekarskiego, co oznacza, że przez dwa miesiące zostanie kompletnie bez środków do życia. Poprzez osobę, której synowa, wyłączając prąd przy wyprowadzeniu i odmawiając wyrażenia zgody na przyłączenie przez zakład energetyczny, postawiła przed widmem zimna w nadchodzącej zimie, przez bardzo złożone kwestie prawne prezentowane przez osoby, które od lat próbują odnaleźć swoją ścieżkę w gąszczu sprawiedliwości.
A jak takie sprawy są rozwiązywane? Co się z nimi dalej dzieje?
Infolinia zaskakuje naszych interesantów, zaskakuje obywateli, ponieważ sama nazwa sprawia, że czasami jej nie doceniają. Wyobrażają sobie, że to będzie tylko informacja, że to są osoby o niskim przygotowaniu. Chcę podkreślić, że przy telefonie infolinii obywatelskiej szukamy jeszcze takiej lepszej nazwy, która by wskazała na pomocowy charakter tej linii. Siedzą prawnicy, prawnicy po aplikacji, świetnie przygotowani. A więc już pierwsza linia udziela pomocy. Jest wiele osób, które uzyskały informacje już po pierwszym telefonie. Jestem szczególnie wdzięczna wszystkim, którzy pomogli nam, tak jak Orange, stworzyć tą infolinię, ponieważ wielu osobom została oszczędzona udręka poszukiwania sprawiedliwości w sposób daremny i niewłaściwy.
A czy jakaś sprawa szczególnie utkwiła Pani w pamięci?
Jeżeli dzwoni do nas osoba bezdomna i bezrobotna, która chce pracować, która straciła w wyniku nieporozumień rodzinnych dom i która mieszka w samochodzie, miałaby prawo do zasiłku dla bezrobotnych, a tymczasem urząd odmówił jej rejestracji, motywując to tym, że jest bezdomna. Nasza interwencja właśnie dzięki infolinii sprawiła, że wycofano te zastrzeżenia. Człowiek został zarejestrowany tak, jak mu się to zgodnie z prawem należy i otrzymał i ubezpieczenie zdrowotne i zasiłek dla bezrobotnych, co w jego sytuacji oznaczało ogromną zmianę. Są osoby, które dowiadują się wreszcie o swoich prawach, a dzwonią do nas w stanie skrajnej desperacji. Są wreszcie osoby, które już bezpośrednio dowiedziały się o możliwości pomocy prawnej z wielką ulgą.
To są sprawy, które pamięta się przez długi czas. Staraliśmy się, aby pracownicy infolinii mieli również spotkanie z doświadczonym psychologiem, panią doktor, która jest członkiem Rady Społecznej Rzecznika w Katowicach, aby wyjaśniła, jak rozmawiać z człowiekiem w warunkach agresji, stresu. To jest bardzo ważny element. Kontaktujemy się też z innymi liniami tego typu. Fantastyczna jest linia Fundacji Dzieci Niczyje. Ich doświadczenie wieloletnie bardzo nam pomogło.
Mają Państwo już rok doświadczenia. Co należałoby zmienić w funkcjonowaniu linii? Jakie są wyzwania na kolejny rok?
Jestem bardzo zadowolona z tej samej koncepcji, ze sposobu działania i z pracy pracowników. I wiem, że zadowoleni są również obywatele. To, co jest dla nas problemem, to czasami przeciążenie linii. W prawie dwóch tysiącach przypadków <clears throat> osoby dane nie mogły przeprowadzić rozmowy, musiały czekać, były odsyłane, bo po prostu szturm na naszą infolinię był zbyt duży. To, z czego tak naprawdę jestem niezadowolona, to niezdolność znalezienia nazwy, która by dokładnie odzwierciedliła to, czym ta infolinia jest. Bo myślałam nawet o telefonie zaufania. Jak pani redaktor znakomicie wie i wskazała, to nie jest najlepsza nazwa, ponieważ jest bardzo wiele telefonów zaufania.
A gdybyśmy miały podsumować ten rok działalności, co się udało?
Radością jest, że linia przetrwała, że spełnia swoją rolę, że fantastycznie wpasowała się w cudzysłowie w samą strukturę biura, odciążając w ten sposób osoby, które piszą skomplikowane kasacje, wnioski do Trybunału Konstytucyjnego, udzielają pomocy w niezwykle złożonych sprawach prawnych. Ale chcę podkreślić, nawet tak dobra infolinia nie może zastąpić systemu bezpłatnej pomocy prawnej w naszym państwie. To się naszym obywatelom po prostu należy.
Pani profesor, jeszcze jedno pytanie. Intrygują mnie Pani okulary, czy to specjalnie na tą rozmowę?
Nie, ale rzeczywiście tak się złożyło, że pomarańczowy i szary to kolory bardzo przyjazne naszego urzędu.
Pani profesor, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.